Jak kogoś nieserdecznie wyruchasz, to jest gwałt, co nie?
Ej, Shaco tu jest.
No chyba tak.
Czemu gramy normala?
Ty, czemu gram normala?
No właśnie, ty. Ej, czemu normalnie?
Ty, nie no kurwa.
Nie no, panowie, bez takich, kurwa.
Ja pierdolę.
Ja, ty już zaczynasz.
Nie wiem. Jaki kurwa śniady?
No przecież to ty jesteś szefem pokoju, to co ty pierdolisz? To nie śniady.
Wcale nie!
Jak nie kurwa?
Nie, nie jesteś przecież.
No normalnie nie.
Teraz, teraz jest Shadow.
Ta, no teraz to już nie.
<laughs>
Ja
Śmieszne.
Shadow, odjebałeś.
nie mogę mieć takiej.
Bardzo zabawne śniady.
Ja nie mogę mieć takiej od... Bez kitu, weź, idź.
Nie kurwa jest.
Już, weź, weź, już się tam, kurwa, masz,
Weź i...
No.
masz Kornel, ty jesteś teraz szefem pokoju.
<laughs>
O, o.
Zapomniałem, że czatu nie wyłączyłem.
No, Sha- Shadow jeden na jeden scale się wyjął.
Nie no, Shadow!
Nie, ja zde...
Shadow!
Co?
Nie, ja ją zdejmowałem.
Ty?
Pomijając, że tutaj.
Ja ją kurwa zdejmowałem i nie wiem czemu, a mi się kurwa kliknęło w miniona i poleciało zupełnie gdzie indziej.
Ej, ja mam, ja mam tezę. Dałeś to w, w Miniona.
Blokuję.
<laughs>
I dlatego dałeś je w Miniona.
Za...
Ale save!
Za...
Ja się nie popatrzę.
A ty gruby co?
Zajebiście.
Jezus.
Mogę się puszować.
Ej, gruby gdzie? A, jesteś na topie oczywiście.
No.
Jakbyś...
Już pomijając to, że pierwszą akcję też kurwa zjebałem totalnie.
Weź go dojeb po prostu.
Bo nie... Nie, pierdolę. A jebać to.
A ty, ty, ty widziałeś tego szaka w ogóle?
A co tu kurwa robi Shaco?
Ty jesteś zjebany, na dwóch wardach to widziałeś.
Widziałem. A! <laughs>
Zamknij mordę, ja nie patrzę na mapę w ogóle.
Diament, widzowie.
Dobra, to.
Ja kurwa, nie patrzę na mapę.
<laughs>
Ja myślałem, że go widzi, nic mu nie mówiłem, kurwa, się Shaco widzi.
Co tu robi Shaco?
Człowieku, przecież ty dobrze wiesz, że ja nie patrzę na mapę, ani wardów nie używam. Co ty kurwa ode mnie wymagasz?
<laughs>
Ale jaki wkurwiony w ogóle, jak ty śmiesz w ogóle, gruby.
Ona...
Nie wiedziałem, kurwa.
O kurwa.
No i tak by go wzięli potem.
S.
Słuchajcie.
Weź mnie ratuj jakoś. <laughs>
Spoko. Przestraszyli się mojego autyzmu.
O. Ale za wcześnie, śniady, kurwa. Czemu nie poczekałeś, aż mi się skończy?
O, nie wiem, ja nie umiem tego czempiona.
No ale...
<laughs> Ale trochę na logikę.
<laughs>
Zabijesz kurwa?
No tak, ale już się podpaliłem za bardzo.
Ja pierdolę.
Jak spuszczujecie, możemy zdejmować.
O ja jebie.
Ja jestem bez erki teraz, nie?
Dobra, wpierdalam się przed wieżę, papa. To ja robię ruchy.
W P, W P.
I co?
A ja robię Drake'a.
Nie wiedzieli, co ich pierdolą. <laughs>
<laughs> Bez kitu.
Bez kitu.
No oni się nie spodziewali, że przejdę przez ten turet jak pojeb. <laughs>
<laughs> Ezreal ma zero.
Ej, Shaco, kurwa, nie zauważyłem go.
O!
Ale chujowo. No ja się odsuwam od niego, bo mamy na chwilę. Tu gdzieś? A on mnie goni.
Goni, on goni.
A, ciekawe. Myślę, że do mnie spierdala. A, okej,
Zjebał.
Czekaj, <laughs> czekaj, czekaj.
okej.
To jest. Ja, ja nie rozumiem.
Kurwa, my w ogóle muszę przejść tego Yasuo zajebać.
<laughs>
Shaco robi takie ruchy, że to jest chuj.
Makera widziałem, że chyba... W sensie, chuj wie! Jeżeli oni grali Akali pod tanka, to już mnie nic nie zdziwi.
Tak, o.
<laughs>
No to działało mocno.
A Diana pod tank, Dianę pod tanka widziałeś?
Skośno okiem.
Widziałem i jestem tak samo zniesmaczony.
No. <laughs>
Ej, ja idę to topa.
Ale to nie.
Shaco, naprawdę.
Mają ręcz od tanka.
On jest wszędzie tam, gdzie ja. Naprawdę taki serdeczny chuj mu w dupę.
No.
Wszystko na shielda przyjąć, on to nie tutaj być.
Jak kogoś nieserdecznie wyruchasz, to jest gwałt, co nie?
Ej, Shaco tu jest.
No chyba tak.
No tak by było.
Ale kto by się...
Bo...
Co, co, co?
Aurelię musiałem zmarnować.
Nie, no bo powiedziałeś serdeczny chuj ci w dupę, co nie?
No tak. Ej, idę do was. Tepnę tam na plecki.
Jak był nieserdeczny, to to gwałt.
Idziesz?
I tak raczej, kurwa.
Puszuj śniady, chodź.
On ci nic nie zrobi teraz. Znaczy... No nie.
A czy Jackie Chan?
Ona jest bez flesza cały czas, więc git.
<laughs>
A, ale już.
<laughs> Jak?
Spoko, spoko.
Dobrze, śniady. Widać, że A D carry main.
No proste. Nie, jakbym był A D carry main, to bym nie poszedł, tylko farmił.
Aha, faktycznie, sorry.
Dobra, idę sobie.
<laughs>
Idę na Kleda.
Kurwa.
On ma pinka, to ja idę.
Teraz?
Radź se sam śniady.
Spoko. Będzie radzone.
Szkoda, że spuszczowałeś.
Fajerkę bił.
No, ale on już to.
A Diana idzie? Ej, dawaj, idę tam.
Dobra.
Idę. Idę, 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 idę. Co jest, kurwa?
Ja, te, ja też idę. Zamykam tu.
On ma tego, bez pistoletu jest.
Zostawcie wardę. Dobra, nieważne.
Fleszu we mnie.
Co ja najbardziej się?
No jak markę to nie.
Ja jestem.
Ja ją mogę zamknąć.
Ja jestem.
Ja bejtuję.
Domykamy.
Ja bejtuję.
Domykamy, suczysko.
Coś możemy ogarnąć. Nie? Biegał.
Trafiłem.
<laughs> Się kurwa cofnęła.
O! Co z nią się stało?
O, ale
<laughs>
No bo, no bo gruby ją
przeżyłeś.
Jest?
zerkował, ona.
A. Weźmy reda. E!
Jeszcze ja Dianę po prostu.
To jest. Oj, kurwa. Zone-shotowała.
Ja pierdolę.
Magic Resist muszę kupić.
Idź, idź. A, Kledy.
Nie no kurwa, jak w mordę strzelił. Z czego ci ludzie się tyle leczą?
Nie wiem, ja Akali z Dianą po prostu.
No żeby Diana się tyle leczyła, to jest kurwa chuj.
Tak. O.
O, ty.
S.
O! O!
<laughs>
Czekaj, co?
Ej, bo tu Kled jest, Kled jest, Kled jest, Kled jest.
Ja nie mam erki już. Chodź tu, najwiemy go.
Idę.
Ja pierdolę.
Teraz słaby, bigo.
Na chillu go masz.
No i koks.
Ja pierdolę.
Jurka Gwen.
Kwadrek napierdolę sobie.
No tak.
Tam i tam.
Ja bez H P.
<laughs>
No to no. Chcemy coś dalej?
Dam jest tu, nie wiem.
Patrz.
Co ona robi?
Kurwa.
To dużo się montażu naglądałem.
<laughs>
Lecę topa dalej, kiedy dopiero cofa. Ja się muszę wyleczyć, idę.
No za duży zasięg i ja nie mogę dać jej exhausta. Bo ją autoatakowałem.
Czekaj, ty się z nią biłeś?
Jebałeś kurwy.
Bo chciałem exhausta jej dać po prostu i tyle. A cały czas do niej podchodziłem.
Rada przyciągnąłem.
Kurwa, bombę jedną nie dobrze.
Ja nie miałem ręce, żeby go przyciągnąć. No, no, no nie.
O kurwa!
<laughs> Zajebiście gruby.
Nice, no.
Ej, ale ja się teraz dobry czuję w tę grę, dobra. <laughs>
Odkryj swoje nowe powołanie. Ej.
Kurwa, kto by powiedział, że zagra czymś innym?
Nie, tak szczerze w teamfightach tylko widziałem, jak Śniady dostaje bombę od kogoś.
Ślady, ślady. Zagrać czymś innym to jedno, ale zagrać dobrze to już jest kur...
Nie no!
Ale...
No to już w ogóle, ale że ty mnie zostawiłeś, kurwa, ja zrobiłem jeden na dwa i tego nie pochwalili.
No, to jest, to nie jest normalne.
Nice, brawo ty.
jedenaście C Q M.
Zajebiście, zajebiście.
<laughs> Nie jest, to wy tak nie robicie?
No, twój damage to <laughs> też siady.
Ej, spierdalaj.
Dobra, opening.
Ja się...
O, podobała ci się Akali, Śniady?
No nawet.
Podoba ci się, dymałby się?
No to nie? Kurwa, jak zły.
No to nie.
Ja pierdolę.
Człowieku.
O, super to dostałem.
Nawet mnie nie zaczynaj.
Pytasz dzika, czy sra w lesie.
No tak bym sukę jebał. Ale jak najbardziej z całej ligi
Ale... Akali? No.
się muszę zastanowić.
Ani.
<laughs> Kurwa, wiedziałem, wiedziałem, tylko czekałem, nie?
<laughs>
Aż to powiesz.
Ale z misiem czy bez misia?
O, zelipa.
Nie, misia by sobie trzymała w rączce, żeby jej otuchy dodawał.
Jezu, nie mów tego! <laughs>
<laughs> Jest. Do
<laughs>
Ja pierdolę.
mordy by se misia włożyła.
Ja pierdolę. Nie wiem, chyba Miss Fortune.
Miss Fortune?
Proste, że Tristana.
Chyba.
Nie no, jak dla mnie... <laughs> Tristan.
Nie spierdalaj.
Dobry wybór, dobry wybór, Śniady.
Nie no, jak dla mnie to albo Vi, albo Riven.
Chociaż Irelię też bym jebał. Ale nie wiem, czy bardziej niż Miss Fortune.
A ty, ty Gina pikujesz, tak?
A.
Nie wiem.
<laughs> Gruby kurwa jakimś dżinie pierdoli.
Kitu, ale...
Gramy o jebanie ma.
No gramy to o poważnych sprawach. Nie, wiecie co? To jest niepopularna opinia, ale karma, no kurwa ma to coś.
<laughs>
<laughs>
Karma.
Widać, że pojeb.
<laughs>
Czekaj, co by...
Nie, sporo jest czempionów w lidze, który bym wyjebał.
No to pra...
Illaoi. <laughs>
I live to by wyjebała mnie i nie wiem, czy by, i nie wiem, czy by mi się to nie podobało.
To Eloy to wyjebała jego mackami. <laughs> Czekaj, tu jest da.
Dobra, lecimy.
Dobra, pikuję Kleda.
Bo jakby usuńmy, usuńmy takie oczywiste oczywistości, jak na przykład Yuumi, ale tak poza nią.
No!
<laughs>
Szczerze? Szczerze to już, le już lepiej to mankę niż ją.
Nie no. To był żart oczywiście, tak? Taric forever.
<laughs>
Nie no, tak najbardziej to chyba Miss Fortune, za całej ligi to chyba Miss Fortune.
Nadal, nadal się gra Dark Harvesta na Jinie?
Nie.
Nie.
To co, a to się gra.
No crit for all. Dobra.
Bo co oznacza F N C w twoim niku?
Dobra, gra.
Co?
Co oznacza N F C?
No Fnatic.
Fnatic.
A, kurwa.
Nie, serio nie się.
A C, A C, A C T R-u kurwa dać nie chciał.
Na C T R nie chciał, bo
<chuckles>
No idź.
cringe. To kurwa ma N F C jak kurwa pół świata, nie wiem, jebać cię.
No Fnatic nic.
Jak pół świata.
Fnatic, a kurwa jakiś C T R jebany z P P.
Wyjebali upseta przecież.
No i właśnie ja gram za tydzień przecież w playoffach. Za upseta.
Ta, ty grasz. Ty grasz chyba kurwa na harmonice tam.
Ty zaraz masz kurwa. A chuj tam, ja nie będę mówił.
<laughs>
Już powiedz, że mi się słuchawka zjebała jedna.
A był taki panczyk dobry. Niewykorzystany niestety.
Chuj, tam w pańcze.
Jak Kornel ci się rozjebał słuchawkę, to rozkręć ją i ponapierdalaj w te druciki.
Ciebie zaraz ponapierdlam.
I znowu na maina Akali gramy.
Czemu ty chcesz mnie bić? Przecież wiesz, że cię zabiję.
Main Akali.
Przecież, przecież to on, przecież on trenuje boks, Kornel, ty nie zapominaj.
Przecież trenuję boks.
Proszę.
Ja was tu mam na strzała, może grubego nie. Bo grubego na dwa, bo on jebnie o ziemię. Nie, ja... O kurwa.
Ja jestem bez cofki.
A chuj tam.
Złapiesz kogoś? A, to, a? A.
Kurwa.
O, Rengar.
Szkoda.
Jest no good.
Uważaj jeszcze topa.
Jest no good.
Znaczy, no tak. Co ty, przecież ty go jeszcze napierdolisz.
No i...
Ładnie, śniady.
<laughs>
Nie, naprawdę ten Darius jest taką kurwa jebaną ciotą. On tylko pod turetem stoi. Zaraz go zdejwuję i chuj mu w dupę.
O nie.
Tepuję.
Dobra, D C nie leczy.
Chodźcie. Nie umiera.
No, Aphelios, Aphelios, jakiś...
Nie na kunda.
O kurwa, dobra.
Spierdolił mi.
Mamy jeszcze kogoś, coś tu jest
Tu gdzieś
Ale ja go mogę
snajper.
był Rengar.
zdejmować. Cholera, co ty gadasz?
Drake?
Tak blisko, patrz jaki to jest kurwa low. Znaczy to był low. Drake.
Zajebiście, dobra, i Drake.
Chodźcie Drake'a, chodźcie Drake'a.
Ja co, ja mam zonie w le... Tam z- z- Blablabla.
Dawajcie szybko, zanim Rengar podejdzie.
Kurwa. Sklepikarz ma zonie w lesie dla mnie.
Nie no, znowu.
Weź flejem go.
Tepuję.
Pomocy!
Kurwa.
Kurwa S.
A.
O, wziąłeś.
No tak.
Trzymałem ich bota. Żarliwie. O, no, jak wpierdolił wam.
No.
Upheliotkiem.
Jakby miał trochę więcej mózgu, to by nas nie zabiło.
A my mu jeszcze bardziej.
Dobra, to weźcie przez ten czas ogarnijcie piątego, ja się pójdę umyć. O, widzę, że T-Rex.
No Junior w Lego Batmana gra.
<laughs> Nie no, to namówcie go.
To nie no, jaki kurwa Batman.
Dobra, siema.
Ale to ja idę się, ja idę się myć też, ze dwóch.
Siema. No to ja też idę się myć.
No.
No to wszyscy idziemy się myć.
Ogarnijcie juniora.
Będzie, będzie to, to tak, jakbyśmy się wszyscy razem myli.
Nie, nie, kurwa, to nie tak.
<laughs>
Ale to musisz... To z kamerką wszyscy.
No to idę, kurwa. Będziesz miał taki content, słuchaj.
<laughs> Ale to prywatne to. Nie publiczne.
OnlyFans tylko y, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. <laughs>
Typowy.
Bagienny chłopiec, zapraszam. <laughs> Dobra, zobacz.